Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do naprawy. To jest Asus. Trafił do mnie z pewnego serwisu. Z serwisu, z którego otrzymałem kilka laptopów. Tutaj nie ma śrubek, także wydaje mi się, że ktoś tu już zaglądał po prostu. To jest K pięćdziesiąt sześć C Asus, wykonany tak dosyć porządnie. Nie jest to najnowszy model. Palmer jest wykonany z, alu-, z aluminium, klapa aluminiowa. Taka klasa biznes, średnia półka. GeForce siedemset czterdzieści, Core i trójka. Po podłączeniu zasilacza serwisowego zero odzewu. Nie ładuje baterii i nie bierze prądu. Totalny trup. Nie włącza się. Zero kontrolek. Dobra, otw-, otworzę tą dolną obudowę i zobaczymy, jak to wizualnie tam wygląda. Baterię wypiąłem, ściągnąłem sobie osłonkę. Jakieś elementy w woreczku? Nie, śrubeczki są w komplecie. Ktoś tutaj na pewno już zaglądał. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś katastrofy. Obudowa zdemontowana. Płyta jest już jest wykręcona, są tylko fleksy wpięte. Złącze zasilające. Wyciągnę płytę. Płyta wygląda dobrze, czyściutka jest. Nie ma tutaj śladów zalania. Jest nawet plomba Asusowa na procku i na, na chłodzeniu procesora oraz grafiki. Dobrze, jeżeli płytka nam nie bierze prądu, sprawdzimy sobie podstawy, czyli na początek C M O S-a sprawdzimy, główną linię zasilania sprawdzimy, rezystor pomiarowy, tu jest w tym miejscu, tu jest, y, tranzystor MOSFET, bateria, zasilacz, oczywiście sterowany przez układ ładowania, który prawdopodobnie znajduje się tutaj, chyba to jest układ B Q. I mamy dwa klucze, mamy pierwszy klucz i drugi klucz. Tu jest ten rezystorek, jak powiedziałem, pomiarowy. I zaraz sobie przyłożymy tu mierniczek, czy tu przypadkiem nie ma zwarcia. No cóż, uruchomiony multimetr, pole masowe i mierzymy nasz rezystor pomiarowy. Nie ma zwarcia. Zobaczymy, jak to w kiloomach wychodzi. Dosyć wysoko jest. Dobrze, jeżeli mamy zwarcia na głównej linii zasilania, to czas sprawdzić klucze na wejściu, czyli dwa MOSFETy. Oczywiście test diody.
Pierwszy MOSFET od drenu do, od źródła do drenu mamy spadek pół wolta. To jest spadek na tej wewnętrznej diodzie w MOSFEcie. W drugą stronę oczywiście nie mamy przejścia, więc jest ok. Drugi MOSFET, zobaczmy. O, patrzcie, co my tu mamy. Prawie w ogóle spadku napięcia nie, nie, nie ma, więc jest zwarty ten MOSFET. Zobaczmy do bramki, jak to wygląda. Tu mamy brameczkę niżej. Do bramki również mamy nisko. Trzeba go po prostu zdemontować i zobaczymy, jaki będzie efekt. A przy okazji, zanim go zdemontuję i sobie będę dalej tu działał, to sobie sprawdzimy jeszcze nasz C M O S, baterię C M O S. W obwodzie mamy ile? Mamy zero chyba. Zaraz zobaczmy. zero zero osiem wolta. Poza obwodem bateryjka ma pewnie niewiele więcej. zero przecinek trzy wolta. Zobaczcie, poza obwodem. Bateryjka w formie takiego kabelka i baterii. Delikatnie to odkleję. O. To nie jest standardowa bateria C R dwadzieścia trzydzieści dwa, to jest C R dwadzieścia szesnaście. Te baterie są no, połowa tego co dwadzieścia trzydzieści dwa. Bardzo płaska bateria. Trzeba będzie po prostu taką baterię zamontować. Ewentualnie ja swoją C R dwadzieścia szesnaście zamontuję. Zdemontujemy ten przewód i zrobimy taką sobie bateryjkę do tego laptopa C M O S. Ale to później. Na razie zajmiemy się naszym oczywiście tranzystorkiem uszkodzonym MOSFET. Tak to wygląda pod mikroskopem. Tutaj mamy pierwszego MOSFETA, tu mamy drugiego i ten drugi jest zwarty. Oczywiście wymienię je w parze, żeby były po prostu takie same. To są MOSFETy z kanałem N-Channel. Na razie zdemontuję tego i przyłożymy miernik, zobaczymy, jaki to dało efekt. Drugiego też zdemontujemy. Damy po prostu zamienniki jakieś tej, o tych samych parametrach albo mocniejsze. Zobaczcie, tu macie rezystor pomiarowy, a tu mamy taki sam MOSFET, tak? Taki sam MOSFET do przyłączania bateria, system zasilania bateryjnego albo z zasilacza. Tutaj. Ok, do dzieła. Zaraz uruchomię hota. A na początek damy jeszcze tutaj oczywiście fluxa. Trochę przedobrzyłem, ale to nic. Tu próbuję go wylutować.
Temperatura na hocie około czterystu stopni. Na razie, tak jak powiedziałem, lutujemy tylko jeden tranzystor, ten uszkodzony, rzekomo uszkodzony. Ale powiem wam, wam szczerze, że to jest taka dosyć popularna usterka. Jeżeli tutaj nic więcej się nie stało, to skończy się tylko na wymianie tych dwóch MOSFETów w parze. No i proszę. Tranzystor zdemontowany. Od źródła do drenu nie mamy przejścia. Bardzo dobrze, nie mamy zwarcia. I źródło bramka, nie mamy zwarcia. Także wylutuję ten tranzystorek. Ja już sprawdziłem, te, te tranzystory można za, zamienić na zamienniki czterdzieści cztery zero osiem, czterdzieści osiem zero osiem bądź osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery. To są bardzo mocne tranzystory. One to są w tych, w tych samych typach obudów, ale, ale nie wiem, czy będę miał takiego akurat osiemdziesiąt osiem F D M C osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery. Na pewno coś wymyślę. Jak widzicie, zdemontowałem również drugi tranzystor i znalazłem już dawcę. Mamy dawcę, płyta od Toshiba siedemdziesiąt cztery dziesięć Alpha and Omega Semiconductor, do prąd z drenu do dwudziestu czterech amper. Także spokojnie wystarczy. Mamy parkę, to jest przetwornica A L W, w tym obwodzie tutaj trzy, trzy i pięć. Więc te dwa tranzystorki sobie zdemontujemy. Zadam tutaj fluxa z dwóch stron i szybki strzał będzie. Oczywiście grzejąc płytę trzeba dać jej troszeczkę czasu, żeby ona nabrała energii cieplnej. To wszystko jest lut bezołowiowy, więc tutaj trzeba dać czasu. No, ale zaraz to ładnie nam tutaj zejdzie, coś podejrzewam. Demontujemy, jak powiedziałem, dwie sztuki od razu. Grzeję od razu dwie. Dwa elementy. Zobaczymy, który nam pierwszy się tutaj ruszy. Temperatura na hocie czterysta stopni. Proszę, jeden tranzystorek i drugi. I gotowe. Są z wylutu i zawsze trzeba taki element sprawdzić. Teraz włączę miernik.
Pomiar diody. I popatrzcie, mamy pierwszy tranzystorek. Spadek pół wolta, źródło dren, w drugą stronę nam nie przewodzi. Tak samo tutaj, dren, źródło nie przewodzi, źródło dren, też spadek pół wolta. Świetnie. Teraz ja oczyszczę alkoholem. Płyta wróciła na miejsce. Zadamy tutaj fluksa. Jedna strona, druga strona, czyli pierwszy i drugi tranzystor. Tak jak powiedziałem, wymieniamy je w parze. O, proszę bardzo. Jeden i drugi delikwent. siedemdziesiąt cztery dziesięć. W ten sposób. O, trzeba je naprowadzić. Oczywiście one sobie wskoczą potem na swoje miejsca. Nie musi to być tam nie wiadomo jaka precyzja. Ale najlepiej, gdyby były na miejscu od razu już usadowione. Dobra, i możemy zacząć je montować. Spróbujemy je polutować w ten sposób, żeby dwa się od razu polutowały za jednym zamachem. Może to się udać. Płyta musi znowu energii nabrać cieplnej. Nie wszystko od razu. Patrzcie, ten po prawej już mamy załapany. Siedzi, a ten po lewej jeszcze tutaj coś nie domaga. O, i siedzi. Proszę bardzo. Polutowane, oczyszczone. Zaraz zobaczymy nasze spadki na tych tranzystorach. Źródło dren około pół wolta. Tak samo ten pierwszy tranzystorek też około pół wolta. I do bramek nie ma zwarcia. Także super. Pozostaje nam jeszcze wymienić baterię C M O S. Bateryjkę sobie na razie podarujemy. Pierw uruchomimy płytę, zobaczymy, czy ona, czy ona nam startuje i zobaczymy, czy nie ma gdzieś tutaj jakiegoś jeszcze zwarcia. Ósma noga układu S P I, podstawowe pomiary przetwornic i możemy podłączać płytę do zasilania. Zobaczymy. Ograniczyłem prąd na zasilaczu serwisowym do dwóch amper. Tu jest prawdopodobnie ładowanie baterii. sześć sześć ohma. Faza dla procesora być może.
Też będzie nisko. To też procesor. Karta grafiki to jest jakiś GeForce. siedemnaście ohmów prawie. Druga faza również siedemnaście, czyli dwie fazy dla GeForce'a. Dla V RAM-u jeszcze tutaj powinna być faza. Być może to jest ta. Tu mamy jeszcze jeden dławik. trzysta trzydzieści ohmów. Może to być faza dla mostka. Tu mamy prawdopodobnie przetwornicę plus pięć i trzy trzy A L W. Tu jest poza, poza zakresem, czyli tu będzie w kiloomach, proszę bardzo. Jeden dławik, drugi dławik, elegancko. Tu już sprawdziłem, tak? Dobrze, zobaczmy, może wyciągnę RAM. Ale to nie jest na pewno dla RAMu, bo jest za nisko. Dla RAMu może być ta faza tutaj, ta przetwornica. Zobaczmy. Mamy około trzysta trzydzieści ohmów. Wypinam RAM i czterysta osiemdziesiąt, czyli tutaj mamy zasilanie naszych slotów RAM na jednej fazie, a nie dla mostka. I tyle mi wystarczy, słuchajcie. Możemy próbować tą płytę uruchomić. Zaraz tą płytę zainstaluję do Kadłuba i zobaczymy, czy płyta nam wystartuje. Jak płytka nam wystartuje, zajmę się jeszcze C M O S-em i potem zrobimy ogólne testy i podsumowanie. Jeżeli nic nie wyjdzie jeszcze. Kadłub wrócił na biurko i może podepniemy jeszcze klawiaturę. Tu klawiaturę w ten sposób się podpina. Tu jest ten flex, on jest ukryty pod płytą generalnie. Tak to zostało rozwiązane. Wpinamy tego flexa od klawiaturki, odwracamy płytę i możemy ją tak delikatnie sobie tutaj wmontować. Oczywiście nie zapominając o tych flexach tutaj i antenkach. O, nie tak prędko, zobaczcie, bo mamy tu jeszcze jednego flexa. Mamy tu jeszcze jednego flexa, który też wędruje pod płytę. Nie jest to takie proste. Trzeba to zrobić delikatnie, żeby nie uszkodzić nic. To będą nasze takie po prostu testy, takie, czy po prostu płyta się uruchomi. Jak płyta się uruchomi, to znaczy, że będzie można tutaj resztę uzupełnić, wkręcić ją. Ale zanim wkręcę, wiadomo, zmienię tego C M O S-a jeszcze. Kadłubek już jest wmontowany.
Zmontowany, bez śrubek. Włożymy dysk twardy do testów i zobaczymy, czy nasz laptop po prostu zacznie tutaj żyć i ładować system operacyjny. Dysk wpiąłem. Delikatnie sobie teraz obudówkę otworzę, żeby nic nie wyłamać, bo tu są wiadomo nieszczęsne gwinty. I uwaga, zaraz to przetestujemy. Uwaga, zasilacz włączony, podłączony do naszego laptopa. Włączam linię, mamy dziewiętnaście woltów, jakiś pobór minimalny jest. Przycisk power wciskam i uwaga, jest! Jest podświetlenie, jest logo. Super, udało się. Ładuje się system operacyjny. I podsumowując, cóż, naprawa się udała. Karta grafiki jest widziana, siedemset czterdzieści oraz ta zintegrowana Intel cztery tysiące, procesor czterowątkowy, dwurdzeniowy i trzy trzydzieści dwa siedemnaście U. Problem był z kluczem, drugim kluczem na wejściu zasilania. Wymieniłem oczywiście parkę. Do wymiany jest jeszcze oczywiście bateryjka C M O S, ale bateryjkę to ja już wymienię poza kadrem. Super, udało się. Pracowałem w międzyczasie również nad innym materiałem, nad zasilaczem A T X-owym pana Stanisława. To był zasilacz Be Quiet sześćset watów, ale niestety tam były takie zniszczenia, że, że praktycznie było tyle elementów tam powymienianych, a, lap-, a zasilacz dalej nie startuje. Być może jeszcze zrobię podejście do tego zasilacza, ale praktycznie koszt naprawy przewyższa cenę takiego zasilacza używanego, więc poinformowałem pana Stanisława o tym fakcie. Niestety zapowiadał się fajny materiał. Mam tą, ten materiał skręcony, ale nie chcę, czy, nie chcę wrzucać materiałów po prostu z takich porażek. Chyba że chcecie. Powiedzcie mi o tym, napiszcie w komentarzach, czy chcecie takie materiały z napraw, które po prostu były albo nieopłacalne, albo nie powiodły się. Bo takich materiałów też miałem sporo. Część wykasowałem. No ale to wiadomo, no, najczęściej to się udaje wszystko naprawić, ale czasami gra jest niewarta świeczki. Tutaj akurat się udało, nie będą to duże koszty tej naprawy. Także ktoś, kto używa tego laptopa, będzie mógł sobie go używać dalej, bo to nie jest zły laptop, naprawdę. On jest dosyć fajny. Aluminium wykończone, tak jak powiedziałem, ma tego GeForce'a słabego, bo słabego, ale spokojnie wystarczy do filmów, do internetu. To tyle ode mnie. Cześć, trzymajcie się. Hejka.